Cześć, z tej strony Krystyty. Dzisiaj zagramy sobie Farming Simulator dziewiętnaście. No, na porządnej serii, którą będę nagrywał na pewno, bo ta gra mi się bardzo podoba. Pierwszy wam pokażę dom, tu mikrofalówka, kurde, piecyk stary, kuchenka, laptopik. No, bardzo wszystko fajne. Tu wycieraczka, odkurzaczyk, wiatraczek, torba, stół. Taki po prostu malutki domek. A łóżka nie mam, no niestety. <laughs> No dobrze, wyjdźmy sobie i wam pokażę dalej. Duży Fiat sto dwa, no duży Fiat po prostu. Fiat sto dwadzieścia pięć P, czerwona strzała, bo czerwony, bardzo ładny. Kibelek, W C. Fajny mod, naprawdę. Dobra, dalej pokazuję. Kultywator Unia Grudziądz. Polski. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć. Piękny. Po remoncie cały. Przewiertarko zgrabiarka. Bardzo fajna. Panel I C ma. Panel tu ma. No, no ma panel. Przyczepa, Autosan. Bardzo ładna, fajna. Rowerik. Tylko tak stoi, nie da się na niego wsiąść ani nic. Mm, trzydziestka. Ursus C trzysta sześćdziesiąt. No, jeden z fajniejszych trakt ciągników. Ursus C trzysta sześćdziesiąt, sześćdziesiątka. Też bardzo fajna. Trzydziestka też bardzo fajna. Wiadereczko. I, i szufelka, łopata. I tu jeszcze jest to widły. Super. I tutaj, tutaj już nic nie mamy. Jakieś regałki. Tu jakieś beczki i nic więcej tu nie ma. Tutaj mamy wóz konny. Naprawdę bardzo fajny wóz konny. Bardzo fajny. Siewnik konny, taki długi. Pod sześćdziesiątkę. Kopaczkę konną do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. Do, do trzydziestki, przepraszam. Do trzydziestki bardzo fajna, konna. Jakiegoś tam S A. To jest, to jest na... To nie jest po prostu na... Jak to się nazywa? Podnośnik, tylko zwykła na dyszel.
Siew, jak ja sobie gadam. Sadzarkę do ziemniaków. O, bardzo ładna. No i tutaj mamy pług Unia Grudziądz trzy skibowy. No i chyba wam już całe gospodarstwo pokazałem, to jeszcze mam kurnik. Ja właśnie na tym polu będę nagrywał sadzenie ziemniaczków, bo tu będę ziemniaki sadził sobie. Tak to chyba już z grubsza wszystko pokazałem, no. O, jeszcze wam powiem, wol, to mapa to jest Wola Bródnowska. To jest po prostu samemu sobie to gospodarstwo zrobiłem, jak coś. Nie, nie ma go, tam jest miasto. Jeszcze, bo ja przez te krzoki przejdę. O, tam jest gospod- miasto, bo ja mieszkam, no w, w, na polach po prostu. Szczepka też bardzo fajna, autosanka. Przewracarka, zarabiarka, rowerek kolejny. Też nie działa. Duży Fiat, naprawdę bardzo ładny. Jak mówiłem już. Czy tu mogę otworzyć? sześćdziesiątka. Czyli tak, jak ci się odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, zostaw dzwoneczek i jak będzie piec, nie, dziesięć łapek w górę, to jest kolejny odcinek. dziesięć łapek w górę i kolejny odcinek jest, więc zachęcam do dania łapki w górę, bo macie wtedy kolejny odcinek. Po prostu dziesięć łapek w górę i no i tyle. Po prostu cześć, siemaneczko, pa.